Do Zakopanego wróciła delegacja z Korei, gdzie Zakopane walczyło o prawo do organizacji Mistrzostw Świata w narciarstwie klasycznym w dwa tysiące siedemnastym roku. Burmistrz Janusz Majcher podsumował, jakie były plusy i minusy kandydatury Zakopanego.
Jednak wysuwa się na pierwsze miejsce brak ewidentnie realizacji dużych przedsięwzięć inwestycyjnych w infrastrukturę przede wszystkim biegową. Wszyscy nasi kontrkandydaci pokazywali olbrzymie inwestycje, a, a Lahti, które wygrało, w zasadzie mogłoby jutro organizować Mistrzostwa Świata. Są przygotowani od wielu lat i mogą odpalić natychmiast przy pierwszej nadarzającej się okazji, a więc oni są w stu procentach gotowi do organizacji Mistrzostw Świata. Podobnie jest w Planicy, która jest jednym wielkim placem budowy, gdzie buduje się bodajże siedem skoczni, gdzie jest przebudowa no, wszystkiego. Zdobyto niebywałe środki na modernizację, zarówno skoczni, jak i budowę tras biegowych. Muszę tutaj podkreślić z całą odpowiedzialnością, że nie wiem, czy wiecie, ale pewnie wiecie, że z naszej strony był wynegocjonowany taki negocjator, który prowadził rozmowy między różnymi partnerami i on no niestety się tutaj nie sprawdził. Wiadomości, które do nas docierały z jego strony, z innych stron, wydawało się, że <clears throat> tam jest wszystko na, dobrze, na dobrej drodze. Natomiast okazało się, że, że niestety nie i tutaj mamy też wątpliwości co do dalszej współpracy z, tej, z tym panem, bo przed jeszcze samym kongresem sprawy wyglądały zupełnie inaczej. Plusy na pewno to są te, że jesteśmy wśród miast, które są na topie miast starających się i organizujących wielkie imprezy światowe. Że o Zakopanem się mówi i Zakopane jest rozpoznawalne. To dwa, trzy, o dziwo, jesteśmy, słuchajcie, w tymże hotelu, który był no, całkowicie pod jakim, poza jakimikolwiek aglomeracjami. On stał, jakby wam to powiedzieć, no tak jakby w Dolinie Białego, prawda? A, a do Zakopanego z tej Doliny Białego było yy, bodajże najbliższe takie miasteczko, to wioska obok to miała, to tam było z pięć kilometrów, a do takiego większego miasta było z trzysta kilometrów, prawda? I tam spotykamy dziewczynę w tym hotelu, która pyta, skąd jesteśmy. My mówimy, że z Polski, więc ona nie rozumie, co to jest Polska, bo okazuje się, że Koreańczycy, tak jak my na Italię mówimy Włochy, to oni na Polskę mówią Polandę, Polanda, Polanda. Jak mówiliśmy, że Polanda, a Polanda, to od razu wszystko wiedzą. I dziewczyna mówi, Gubałówka, byłam w zeszłym tygodniu, byłam na Kasprowie, Krupówki, Super Street i tak dalej, i tak dalej. No, no szok w ogóle, że... I to dziewczyna, która mm, była tam w takiej obsłudze, jak u nas y, Dziewczyny czasami na skokach pomagają i wolontariusze, i ona wśród takich wolontariuszy i rzuciła nam od razu wszystko o Zakopanem, co, co bardzo miłym takim akcentem było. Drugim plusem, jaki jest, to uważam, że fakt, że staramy się już tak długo, to już bierzemy ich naprawdę już na zmęczenie. To, to nie było chyba w historii drugiego miasta, żeby tak długo się starało o organizację Mistrzostw Świata. I myślę, że trzecią sprawą to, że cały czas jest, jednak jesteśmy w grze. Oczywiście te minusy, które powiedziałem wcześniej, w jaki sposób tam y, y, równoważą te sprawy, ale decyzja Rady będzie w tej chwili to wyważyć. Co i w jaki sposób realizujemy i czy to się wpisuje w strategię promocji Zakopanego, czy nie.